Piotr Walawski po imponującym powrocie, krzyczałeś wróciłem, zdaje się, po tym pojedynku, bo ostatnio przegrałeś, a dzisiaj w pięknym stylu wygrałeś, powiedz, co czułeś.
No czułem ogromną adrenalinę, emocje, które mi towarzyszyły. W ogóle chciałem zacząć niestandardowo, bo chciałem zacząć od podziękowań. Ogromne podziękowania dla Damiana Nowika, bo bez niego nie miałbym jak tutaj przyjechać. Na ostatnią chwilę jakoś udało się zgrać to, żeby przyjechał ze mną. Również ogromne podziękowania dla Marcina Wrzoska, który był u mnie w narożniku. Dziękuję moim trenerom, Łukaszowi Zaborowskiemu, Adrianowi Dziarnowskiemu, Emilowi Grzelakowi, Dawidowi Pepowskiemu, Tomkowi Piwowarskiemu i wszystkim moim sparring partnerom z klubów Shark i Octopus.
I narożnikowi Mikołajowi, któremu będzie łatwiej się walczyło teraz w walce wieczoru.
Tak, tak, dokładnie. Mikołaj, trzymam za ciebie kciuki, wiem, że wygrasz. Trzymam również kciuki za Karolinę Kowalkiewicz. Wiem, że ona też wygra z Joanną i zdobędzie pas U F C.
Powiedz, e, dlaczego właśnie tą technikę wybrałeś na Artura, bo to jest bardzo ciężka technika, szczerze mówiąc, w zawodowym M M A, M M A, w taki sposób.
Znaczy dokładnie, wiedziałem, że będę miał lepszą stójkę od Artura. Wiedziałem, że będzie chciał mnie obalić. Wiedziałem, że jest dobrym zapaśnikiem, że robił to już dużo czasu, dlatego skupiłem się głównie na stójce i na parterze. Odstawiłem na jakiś czas zapasy właśnie po to, żeby skupić się na tych dwóch płaszczyznach. I wyszło tak, jak sobie tego wmarzyłem.
Dosłownie na pół minuty przed twoją walką jeden z twoich kolegów powiedział, że jesteś bardzo ciekawym zawodnikiem, mówię o koledze klubowym, ale powiedział, że jest, masz taką gorącą głowę. Powiedz, czy to jest taki ogólnoznany fakt i w jaki sposób próbują cię temperować twoi trenerzy?
To znaczy, to jest... Niestety mam... U mnie jest tak, niestety, że napalam się. Jestem przed każdą walką bardzo...
Już na początku było widać.
Jestem przed każdą walką bardzo nakręcony. To jest spełnienie moich marzeń, walka na takich galach i to jest to, co kocham robić i to, co chcę w życiu robić.
W takim razie życzę powodzenia w robieniu to, co lubisz najbardziej.
Dziękuję bardzo.
Good luck.
Dziękuję.